Jest niedziela, szesnastego marca, minęła godzina dwudziesta druga. Zapraszam do Studia Lotto. Dobry wieczór, Maria Zwierzyńska, witam serdecznie. Zaczynamy od zdrapek. W sprzedaży jest zdrapka Mój Pierwszy Milion. Do zdobycia jest główna wygrana w wysokości miliona złotych oraz inne atrakcyjne wygrane, na przykład dwie po dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Aktualna pula przeznaczona na wygrane to ponad trzynaście milionów trzysta tysięcy złotych. I jeszcze ważny komunikat. Totalizator Sportowy Spółka z o O informuje, że dwudziestego marca dwa tysiące dwudziestego piątego roku nastąpi rozpoczęcie sprzedaży czterech transz losów loterii pieniężnej Mega Paradiso, dla której numer identyfikacyjny rozpoczyna się liczbą zero siedem sześć siedem. Informacje o tej, jak i innych zdrapkach znajdą Państwo na stronie lotto kropka p l.
dziesięć milionów dwieście czterdzieści cztery tysiące dziewięćset pięćdziesiąt cztery złote. Taką szóstkę odnotowaliśmy po wczorajszym losowaniu Lotto. Szczęśliwy gracz zagrał na lotto kropka p l. Gratuluję. Kumulacja została rozbita, dlatego we wtorek pula na wygrane pierwszego stopnia wyniesie gwarantowane dwa miliony złotych. A jeśli do zakładu Lotto dopłacą Państwo złotówkę, to zagrają o milion złotych w Lotto Plus. Powodzenia! Jeśli lubią Państwo decydować o sposobie gry, to polecam Multi Multi. Typując dziesięć liczb można wygrać dwieście pięćdziesiąt tysięcy złotych, a dodatkowo zwiększając stawkę i grając z plusem nawet dwadzieścia pięć milionów złotych. Losowanie Multi Multi przed nami. Zapraszam. W kasecie maszyny losującej mamy osiemdziesiąt kolejno ułożonych kul. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę i rozpoczynamy losowanie dwudziestu liczb. Wylosowane zostały następujące liczby: czterdzieści dziewięć, siedemdziesiąt jeden, pięćdziesiąt siedem, czterdzieści dwa, siedem, siedemdziesiąt osiem, osiemnaście, czternaście, dwadzieścia pięć, czterdzieści osiem, trzydzieści, trzynaście, czterdzieści cztery, sześćdziesiąt dwa, pięć, siedemdziesiąt sześć, pięćdziesiąt dwa, dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery i liczba dwa. Liczba dwa jest plusem. Zakład Mini Lotto z typowaniem pięciu liczb kosztuje tylko dwa złote. Za to trafienie tych pięciu liczb może dać wygraną wartą nawet kilkaset tysięcy złotych. Wczoraj w miejscowości Grybów trafiła się piątka warta ponad pięćset czterdzieści dwa tysiące złotych. Zapraszam na Mini Lotto. W kasecie maszyny losującej znajdują się czterdzieści dwie kolejno ułożone kule. Komora mieszania jest pusta, zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie pięciu liczb.
I oto wylosowane liczby: dwanaście, trzydzieści pięć, trzydzieści siedem, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden. Wydając dwa złote na los kaskady można zdobyć aż ćwierć miliona złotych. Jest więc o co grać. Takie pieniądze dzięki kaskadzie zdobyło już ponad czterystu siedemdziesięciu graczy. Czas na kolejnego zwycięzcę. W kasecie maszyny losującej znajdują się dwadzieścia cztery kolejno ułożone kule. Bęben maszyny jest pusty, zwalniamy blokadę. Losujemy dwanaście liczb. Wylosowane zostały liczby osiem, siedemnaście, dwadzieścia trzy, szesnaście, piętnaście, trzy, jedenaście, dwadzieścia, dwa, dziesięć, trzynaście, cztery. We wtorek wieczorem czeka nas losowanie Eurojackpot. Tym razem do wygrania będzie trzysta pięćdziesiąt milionów złotych. Zachęcam do gry, wystarczy wytypować pięć liczb z pięćdziesięciu oraz dwie liczby z dwunastu. A jeśli chcą Państwo zwiększyć szanse na wygraną, polecam grę systemem. Regulamin gry systemowej jest dostępny na lotto kropka p l. Kto gra w ekstra pensję, ten ma szansę wygrać pensję na lata. W zależności od wysokości stawki, za jaką się gra, to może być od pięciu tysięcy złotych do nawet pięćdziesięciu tysięcy złotych wypłacanych co miesiąc przez dwadzieścia lat. Życzę powodzenia. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste. Zwalniamy blokadę. Rozpoczynamy losowanie. Wylosowane zostały liczby siedemnaście, pięć, jeden, trzy, trzydzieści jeden. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapensji jest liczba jeden. Pensja w ekstrapensji wypłacana jest przez lata, a premia w ekstrapremii od ręki. I to może być sto tysięcy złotych, trzysta tysięcy, a nawet milion złotych. Trzymam za Państwa kciuki i zapraszam na losowanie ekstrapremii. W kasetach maszyny losującej znajduje się trzydzieści pięć i cztery kolejno ułożone kule. Bębny maszyny są puste, zwalniamy blokadę, rozpoczynamy losowanie. I oto wylosowane liczby. trzydzieści dwa, trzy, dwadzieścia siedem, szesnaście, osiem. A ostatnią wylosowaną liczbą w ekstrapremii jest liczba dwa. Wyniki losowań oraz informacje o wygranych będą dostępne na lotto kropka p l. Na tej stronie oraz w aplikacji mobilnej można grać online w gry i gierki Lotto. Z kolei tylko w punktach Lotto można kupić zdrapki, ale wszystkie informacje o nich mogą Państwo znaleźć na wspomnianej stronie lotto kropka p l. Studio Lotto dobiega końca. Zapraszam na jutrzejsze wieczorne losowania. Poprowadzi je dla Państwa Marcin Mańka, a będzie można je obejrzeć na lotto kropka p l oraz na profilach Lotto w mediach społecznościowych. Dobranoc.
Już na studiach miałam swój sposób. Więcej zdrapek. Więcej radości. Coraz bardziej polubiłam obdarowywać innych. I cieszyć się razem z nimi. Lata lecą, a mój sposób się sprawdza. Więcej zdrapek Lotto, więcej radości. Już od dwudziestu pięciu lat. Zdrap nawet dwa miliony złotych.